No dobra, dobra, po co trąbisz? Tam jest, widzisz? Wiadomo, że zaraz w lewo.
Teraz będzie odjeżdżał stamtąd ten, co się podstawiał. Ten Polregio, co nagrywałem, jak się wstawiał. Ale jestem tutaj akurat w tym miejscu. I będę szedł na bocznicę, ale tutaj z tej strony teraz. Tutaj powiem, że tak pociągi odjeżdżają stąd raz na godzinę. Jeżeli chodzi o te Polregio.
Już jedzie, widzisz? Gdzie jedziecie? Za mną jedź. No, rozciąga dopiero. Oskar, to jedzie pociąg.
Wahrscheinlich damit er besser bremsen kann.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Teraz to pójdę od tej strony. Od tej strony jeszcze nie byłem. Tam stoi ta Arrivia. Jeszcze. Idę na tą rampę tam zobaczyć. Wagony Intercity. Tutaj mamy wagony Hel Przemyśl Główny. Wagony Hel Przemyśl Główny. A ja tam do tej rampy sobie dojdę. Zobaczymy.
Są wagony do Przemyśla. Wagony skurzone, brudne. Mogliby je umyć. No, tam sprzątaczki sprzątają. Staram się ludzi nie nagrywać. Tam wagon sypialny. Zobaczymy na tą rampę se wejdę. Wagon sypialny. Jesteśmy na rampie. Tam są wagony Bohumin Hel do Czech. No, zobaczymy, czy coś tu pojedzie. Jakiś camping stoi na rampie. To jest wjazd. Auto, który wjeżdża jakieś. Zobaczymy, czy ten film nie wyłączę, bo tu trzeba godzinę czekać na kolejny pociąg. O, tu jest taki widok z tej rampy. Tutaj pewnie też kiedyś były tory, których już nie ma. Także z tej strony jestem tutaj pierwszy raz. Jak już jestem piąty rok z rzędu na Helu, tak pierwszy raz jestem w tym miejscu. Stamtąd grzeje pociąg. Już go słychać. Zobaczymy, co teraz poleci. Także będę miał ujęcie teraz z tej strony. Mam nadzieję, że tam będzie jakiś piętrus wjeżdżał. Stona z piętrusami. Moje ulubione składy tutaj na Helu, właśnie piętrusy. Dwa razy jechałem, jak jestem na urlopie, do Kuźnicy Heli z powrotem. Już go słychać coraz głośniej. I dwa razy jechałem tym Polregio, tym w malowaniu Polregio. Gdzie tam? To Intercity leci. Nurek.
Leci Intercity. Podwójne, te dwie lokomotywy. Nurek i Turbostona. Na końcu restauracyjny. Teraz puszczają szynobus.